Teraz to. Tu jeszcze nie mam tego odblokowanego. A teraz no jakoś muszę się tam dostać. Tylko raz już się tam dostałem. Tędy. Okej. Jestem. Tylko że nie mogę zbierać żadnych monet, ani selować, ani sprzedawać. Nic. A tam jest tam zrobione. Ale do portalu mogę wejść. Nie przeniesie. O, widzicie? A z powrotem nie mogę. To, to na tyle. Narka.